Cześć, ja jestem Łukasz. Witam Was ponownie na moim kanale. Dziś sprankujemy sobie moją ex-dziewczynę tekstem piosenki Farby Chcę tu zostać. Będzie to trochę hardkorowe, gdyż nie utrzymujemy w ogóle kontaktu, nie rozmawialiśmy od roku. No i może być to ciężkie, gdyż nasze stosunki nie są zbyt dobre. A więc do dzieła. Będę pisał oczywiście na Messengerze tekst piosenki. Tutaj obok będzie Ci się wyświetlał mój ekran telefonu. Zaczynamy. Może na początku napiszemy hej albo cześć. Masz chwilkę? Zobaczymy, co odpisze. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, że wszystko jest ok. Ogólnie nie rozmawiałem z nią cały rok. Nie będę mówił dlaczego. To zostanie tajemnicą, ale zobaczymy. Na razie odczytała, zobaczymy, co dalej będzie. Napiszę: chcę Ci coś powiedzieć. Zobaczymy, co będzie dalej. Mnie to już rozwala od środka, nie? Powiedziałem sobie ogólnie, że nigdy się do niej nie odezwę, ale no zobaczymy, co wyjdzie. Ciekawe, czy coś w ogóle odpisze, czy prank pójdzie na marne. Cześć, to pisz. No dobra, no to piszemy. Wszystko wokół się zmienia. Przecinek. Nawet ty.
Wszystko wokół się zmienia, nawet ty. Nasze wspólne marzenia
Ale mi się łapy trzęsą, ludzie, dobra, wysyłamy.
to my.
Zobaczymy, co odpisze. Może już no napiszę. Małe i duże problemy przeżyjemy.
Małe i duże problemy przeżyjemy. To nic dla nas.
Co? <laughs> Dobra, i tutaj już będziemy pisać razem. Wszystko przetrwamy.
Razem wszystko przetrwamy.
Nawet złe dni.
Dobra, czekamy, aż odpisze. <laughs> Ja to już mam bekę z tego, nie? Nie wiem jak wy. Jeśli wam się to spodoba, to dajcie łapę. Oczywiście zasłonię tutaj jej zdjęcie profilowe i wszystko, gdyż nie chcę u jej może pokazywać jej tożsamości, żeby później nie było jakiegoś przypału. No odczytuj, odczytuj, dawaj. Bo mi się kuźwa pamięć na kamerze skończy. Tutaj ona już, kurde, coś wyczaiła, że coś jest no nie tak. Jak teraz się skończy, to będzie lipa w chuj. Sorki, że tak się rozglądam, ale tutaj mam tekst piosenki na laptopie, tutaj patrzę w telefon, jeszcze muszę sprawdzać, czy się dobrze nagrywa, więc mam kilka rzeczy. O, dobra, odczytała, odczytała. Dobra. Może już to napisałem. Chcę tu zostać.
Chcę tu zostać i zawsze z tobą być, nawet kiedy będzie źle.
Źle. <laughs> Ja pierdolę. Gdy będzie źle. Chcę tu... Cały czas wysyła te znaki zapytania.
Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły, by dalej żyć.
Ciebie? Co to jest dalej? To nie mam siły. To nie mam siły. Przecinek, by dalej żyć. Walniemy smutną buźkę. Może walniemy też jeszcze jakoś emotikonkę. Jakoś smutno. O, coś takiego. Zobaczymy, co dalej <laughs> będzie. Ale teraz to się skapnie. Skapnie, że to jest prank. No, jednym słowem chcę się na niej odegrać, bo zrobiła mi coś bardzo słabego. Ja się nigdy na niej nie odegrałem, więc chociaż takim prankiem internetowym chciałbym. A co ja mam do tego? Ty masz swoje życie i ja też. <laughs> No i bardzo dobrze, ja nie chcę być w twoim życiu, ani ty byś była w moim. Ja teraz jestem szczęśliwy z kimś innym. Ale dobra, lecimy dalej. Odpisała to. Chcę przy tobie umierać.
Chcę przy tobie umierać i rodzić się, chociaż czasem ranisz, o nie, nie, to i tak wybaczam ci.
Mnie ranisz. Ranisz. Chociaż czasem mnie ranisz. O nie, nie. Może bez tego powtórzenia. O nie, to i tak wybaczam ci. I buziaczek. Wyślemy buziaka. <laughs> Zobaczymy, co teraz pisze. Się robi hardkorowo, ludzie. Dobra. Chcę przy tobie umierać i rodzić się, chociaż czasem mnie ranisz, o nie, to i tak wybaczam ci. I tutaj dalej będzie. Może teraz to skopiujemy. Wezmę... Nie to, kurwa. No teraz będzie powtórzenie, to weźmiemy to skopiujemy.
Chcę tu zostać i zawsze z tobą być, nawet kiedy będzie źle.
Ciekawe, co teraz odpiszę. O, odczytała. Niedługo jej powiemy, że to chyba nie będziemy do końca piosenki lecieć. Powiemy, że to prank i żeby pozdrowiła YouTube'a, nie? A ona pewnie odpisze coś w stylu, jak ją znam, spierdalaj albo coś takiego, nie? To jest już taka tradycja, można powiedzieć. Ale dobra, lecimy dalej. Ciekawe, co odpisze. Coś będzie odpisywać, czy nie? Bo tutaj powybaczam ci, jest tu, chcę tu zostać, tak. No. Czyli wyślemy to, no i później już powiem, że to prank, bo to już będzie bez sensu dalej lecieć, bo się cały czas to powtarza. Cały czas jest 3 razy ten sam refren, czyli powtórzę ten sam refren, jeśli coś odpiszę, jeśli nie, to po prostu wyślemy, że to prank i na tym zakończymy. No, zbyt dużo się nie rozpisała, napisała chyba 2 razy co i a co ja mam do tego, ty masz swoje życie i ja też. No i to chyba będzie no na tyle, ale no zobaczymy. Oby coś odpisała teraz, żeby to się tak no nie zakończyło, bo będzie trochę słabo. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie ok. Oby teraz wszystko się ładnie nagrało, wszystko, cały dźwięk się nagrał. Tutaj też, żeby wszystko działało. No i będzie super. Dobra, lecimy dalej. Dawaj, dawaj, odpisuj. O, piszę coś. Dobra, dobra. Ciekawe, czy już wie, że to ta piosenka. Jestem ciekawy bardzo.
Dobra. No, ale się rozpisuje. A napiszę aha. <laughs> No tak jest bardzo często było. Jak jeszcze byliśmy razem, to było aha, ja tu piszę bardzo długi list, a tu jest aha. No dobra, spoko. Myślę, że Wam się spodoba ten odcinek. Alkohol Ci nie służy, to widać. <laughs> No i dobrze, to już koniec na dziś tego odcinka. Myślę, że Wam się podobało. Przepraszam bardzo, że po prostu nie mogłem pokazać Wam tego na końcu, lecz nie dokupiłem karty pamięci do kamery, którą nagrywałem i niestety nie starczyło jej. Myślę, że Wam się to podobało. Ja końcówkę rozmowy dam Wam na koniec filmiku w screenach. Dużo nie było, były chyba tylko dwie wymiany zdań i to by było na tyle. A jeśli Ci się to podobało i chciałbyś więcej filmików, więcej pranków na moich znajomych, na moich przyjaciołach, na moich na przykład koleżankach, które będą na pewno bardziej owocne niż na mojej ex-dziewczynie, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Piona.
Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły. Nie mam siły, by żyć. Chcę tu zostać i zawsze z tobą być, nawet kiedy będzie źle. Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły. Nie mam siły, by żyć. Nie.